The supply tent's been depleted. There's only one vial left. What are you gonna do?
The nanocyst cannot fall into the wrong hands.
Po sukcesie takich gier jak Late Shift czy Her Story wydaje się, że interaktywne gry przygodowe w stylu lat 90.
Make a decision.
przeżywają swój niewielki powrót, czego efektem jest nowy twór Wales Interactive.
I'm not a murderer. How do I save them both?
Hej, z tej strony drunkparis, a wy oglądacie recenzję The Complex wydaną na konsolę PlayStation 4, XBOX One, Nintendo Switch, a także komputery osobiste z systemem Microsoft Windows. Fabuła tytułu to typowy thriller rozgrywający się w Londynie w niedalekiej przyszłości, gdy w tajemniczych okolicznościach miasto pada ofiarą ataku z użyciem broni biologicznej, a jedną z pokrzywdzonych jest młoda dziewczyna popularnej korporacji, główna bohaterka Amy Tennant, słynna specjalistka od technologii nanokomórkowej oraz jej były partner Rez Wakefield zostają umieszczeni w tytułowym kompleksie, by zbadać zakażoną.
I'm Dr. Amy Tennant, and I'm here as top scientist. Natalie has even developed an internship program for some of the country's
Sprawy jednak szybko się komplikują, a podziemne laboratorium staje się dla nich więzieniem. Cała historia jest przyjemna, scenariusz zręcznie napisany i umiejętnie balansujący pomiędzy wartką akcją a nieco spowalniającymi ją dialogami. Z której strony nie spojrzeć, nie jest to oscarowa historia, to jednak trudno ją uznać za bzdurną czy też wolną od rzeczywistych dylematów. Fabuła dobrze się klei i co oczywiste ma też swoje gorsze strony.
They barely survive for 2 minutes once they're exposed to air.
Coś, co odróżnia The Complex od innych interaktywnych gier, to obecność systemu relacji i cech. W trakcie bieżącej rozgrywki możemy otworzyć menu, które wyjaśnia relacje między każdą napotkaną postacią. Możemy także kształtować osobowość Amy na podstawie podejmowanych decyzji, które mogą wpływać na to, jakie zakończenie osiągniemy.
Make a decision.
Chociaż jest to dość ambitny pomysł, a jest kilka ważnych scen, które można doświadczyć tylko wtedy, gdy relacje z reagującą postacią są wystarczająco wysokie lub niskie, to jako system ma się wrażenie, że został on niewykorzystany ze względu na format gry. Ta mechanika sprawdza się dobrze w grach RPG, które obejmują dziesiątki godzin lub narracyjnym symulatorze chodzenia takim jak The Walking Dead. Tak tutaj przypomina bardziej refleksję. Rozgrywka polega na wyborze między jedną lub drugą opcją na podstawie tego, co gracz w danym momencie uważa za najlepsze do wykonania.
The drone, Amy.
Nie uświadczymy tutaj sekwencji QTE, analizy otoczenia czy zagadek do rozwiązania. Każda decyzja wpłynie na inne parametry.
More cryptic bullshit.
Protagonistka ma wartość inteligencji, uczciwości, odwagi itd., która będzie się zmieniać w
Answer call.
Guys, you were right about the intruder.
zależności od tego, jak zachowa się grający, a która wpłynie na przebieg wydarzeń i samo zakończenie.
They've sabotaged the system and have electronically barricaded themselves in the void.
Yeah, tell us something we don't know, please.
To samo dotyczy się relacji z innymi postaciami, które mogą się poprawić lub pogorszyć z powiązanymi konsekwencjami w zależności od tego, co zdecydujemy się zrobić. Jeśli chodzi o aktorstwo, to trzeba przyznać, że zostało ono całkiem nieźle wykonane i chociaż nie wszyscy aktorzy zasługują
I'm ruling out food poisoning.
She has other alarming symptoms, we've been told.
na brawa, to całość tak naprawdę ratują trzy główne postacie.
Naturally, everyone's crying terror.
She was in excruciating pain and she stumbled all the way to the tube station.
Michelle Mylett, znana z kryminalnego serialu Bad Blood, wcielająca się w główną rolę produkcji.
Feels more Emotional than just
I'm not disputing that, nor am I apologising for the skydiving.
Al Weaver odgrywający postać doktora Reese Wilfried,
Guy's got to live.
Whatever they've done has caused electrical blips throughout the entire building.
czy Kate Dickie, aktorka kojarzona głównie z serialu Gry o Tron.
There are questions.
So we're trusting these guys now?
Scenarzystką projektu jest Lynn Renee Maxcy, która otrzymała nagrodę za najlepszy scenariusz
Yes, we are. Can the void jam electronics?
Negative.
serialu dramatycznego do opowieści podręcznej.
Could you reinitialize the vacuum?
W rzeczywistości, mimo że The Complex trwa tylko 75 minut, to dzięki wymienionej trójce aktorów wydaje się, że jest to wystarczająco dużo czasu, aby połączyć się emocjonalnie zarówno z obsadą postaci, jak i ogólną narracją. Odnośnie samego aktorstwa, mimo wszystko zdarzają się też i takie sceny, które wyraźnie pokazują zmęczenie lub słabsze umiejętności osób w pewnych aspektach, co niestety może mieć negatywny wpływ na odbiór całokształtu. Tytuł zawiera aż 9 możliwych zakończeń i 196 różnych scen do odblokowania, a także kilka możliwych ocen osobowości.
All of the nanocells are inside of her. It was the last batch when duplicates were made.
Wszystko to oczywiście opiera się na wyborach dokonanych po drodze, a także na indywidualnych relacjach wykutych z każdą z 9 innych postaci w grze. Produkcja na dobre rozkręca się w drugim akcie, kiedy bohaterowie szukają sposobów na ucieczkę z laboratorium. Stosunkowo ostrożne tempo tych scen zostaje natychmiast zweryfikowane pod sam koniec opowieści, gdy historia nagle szarżuje w kierunku jednego z kilku zakończeń. Kapitalnie natomiast prezentuje się mechanika pomijania całych przerywników filmowych zaraz po ukończeniu gry. Jest to bardzo potrzebny powiew świeżego powietrza, gdyż nie musimy oglądać tych samych scen, gdy ogrywamy produkcję kolejny raz. Wybory pojawiają się stosunkowo często na ekranie, dodatkowo każdemu z nich towarzyszy upływający czas. Jeśli nie odpowiemy wystarczająco szybko, gra sama wybierze losową decyzję, co również może być ciekawym eksperymentem, aby zobaczyć, jak wówczas zakończy się rozgrywka bez udziału gracza. Niektóre opcje, które oferuje tytuł, prowadzą gracza na ścieżki mające tragiczne konsekwencje dla biednej, schorowanej Claire. Z kolei niektóre decyzje będą negatywnie wpływać na samą Amy lub Reese'a. O czym już wspomniałem, w miarę dokonywania różnych wyborów gra ocenia użytkownika w różnych wymiarach osobowości, otwartości, sumienności czy ugodowości.
Hey, Reese, can you help me with something?
Niestety The Complex nie oferuje zbyt dużo kluczowych wyborów, które zmieniają przebieg wydarzeń.
Made it.
Niektóre decyzje nie mają tak naprawdę żadnego wpływu na scenariusz i wypróbowanie różnych opcji tylko pozornie spowoduje zmianę dialogu, a końcowe wyniki i tak będą takie same.
I think there's something further on.
Ciekawostką jest tutaj możliwość skorzystania z pauzy w momencie każdej pojawiającej się decyzji. Oznacza to, że zamiast mieć kilka sekund na podjęcie wyboru, możemy uruchomić pauzę i mieć tyle czasu, ile potrzebujemy. Po każdym ukończeniu gry gracz otrzymuje ocenę osobowości. Nie służy to żadnemu mechanicznemu celowi, ale jest interesujące i może pomóc graczowi rozpoznać, co zrobić inaczej następnym razem.
Deep within the complex is Security Lab Alpha, a womb of scientific advancement.
Pierwsza rozgrywka trwa zazwyczaj najdłużej, gdy każda kolejna wykładniczo spada. Zresztą to nie jest gra, która ma trwać wiele godzin i wyraźnie to widać.
There, we have something remarkable in development.
Podczas zabawy ma się jednak wrażenie, że całość mogłaby być odrobinę dłuższa.
I'm sure all of your news feeds.
Gra jest odpowiednio dopracowana technicznie z płynnymi przejściami między scenami i świetnie wypadającym wideo. Scenografia, oświetlenie i kostiumy potrafią czasem straszyć, ale na ogół jest naprawdę dobrze i pomimo nierównego scenariusza całość przykuwa oko.
This vacuum acts as the last line of defense to prevent microbes from escaping the lab.
Partytura dodaje dodatkowego kopa do i tak już gęstej atmosfery. Jak w każdym dobrym filmie, odpowiednia muzyczna subtelność jest kluczowa.
Twórcy wyraźnie o tym wiedzieli, tworząc w odpowiednich momentach trochę muzycznego polotu. The Complex mimo swoich wad jest ciekawym doświadczeniem. Podobnie jak inne produkty tego gatunku, jego filmowe ambicje będą bawić i interesować wszystkich tych, którzy kochają połączenie między kinem a grami wideo.
Make a decision. I'm not a murderer.